Radni podczas czwartkowej sesji zajęli się także dokumentem dotyczącym zniesienia opłaty targowej.
Po zweryfikowaniu tej, tej sytuacji również pod kątem sposobu pozyskiwania tej opłaty i skuteczności jej pobierania oraz tego, w jakim zakresie ona wpływa na dochody, dochody miasta, uznaliśmy z grupą radnych, mówię tutaj o wnioskodawcach, pod uchwałą podpisało się, podpisał się oprócz mnie również radny Arkadiusz Odwiatowski, Włodzimierz Kuliński i Monika Selerowicz. Uznaliśmy, że złożymy pewnego rodzaju zobowiązanie tym podmiotom, które ponoszą opłatę targową, że postaramy się przekonać pozostałych państwa do tego, żeby, żeby tą, tą uchwałę, tą uchwałę poddać pod głosowanie i tą opłatę znieść. Z moich informacji wynika, że założenia budżetowe do tej uchwały co roku to kwota około dwieście tysięcy złotych, natomiast faktycznie do budżetu miasta z tytułu pobierania tej opłaty wpływa kwota na poziomie stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Uważamy, że zniesienie tej opłaty po tym, jak dzisiaj wygląda handel na targowisku miejskim, jak ludzie tam również nam mówią o tym, że oczekują, oczekują w przyszłości również szeregu zmian w zakresie funkcjonowania tego targowiska. Wykonajmy dzisiaj pierwszy ruch, gest w stosunku do nich, uchylając, uchylając tą uchwałę. Oczywiście deklarując z tego miejsca również to, że już w najbliższym czasie powinniśmy doprowadzić do sytuacji, by wspólnie z tymi, którzy prowadzą tą działalność gospodarczą na terenie targowiska, się spotkać, porozmawiać również o przyszłości, charakterze funkcjonowania tego miejsca, bo, bo z pewnością ono wymaga zmian, ale jakby, jakby nie oceniając zupełnie tego, w jakim kierunku to powinno iść, jakby postęp, postęp i, i czas pokazują, że tam się trochę, tam się trochę ten czas zatrzymał i pewnie trzeba zmienić. Wracając do samego projektu uchwały, to jest jakby jej uzasadnienie. Chciałbym również w formie autopoprawki do projektu uchwały wnieść sugestię Biura Prawnego Urzędu Miasta i w trzech punktach dokładnie dokonać zmian w tej poprawce w taki sposób, jak zostało określone to w opinii. Dziękuję bardzo.
Uchwała ostatecznie została przyjęta. Za głosowało szesnaście osób, przeciw było zero, natomiast trzech radnych wstrzymało się od głosu.
Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta.